Tak nawet nie.
Ale no tylko dziesięć sekund, mam nadzieję, że dyrekcja wyścigu dopuści mnie do tego fantastycznego Grand Prix Japonii. Dobra, Williamsa porzucało dobrze.
Okay, that's a good start. Keep it up.
Nic nie zrobisz z tą oponą. I tak jest ultra przegrzana w tym momencie, sto dwanaście stopni.
Go, go, go.
Jestem za i to parę sekund za, ale już trudno.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Ale tu się opony przegrzewały, to jest tragedia. Gdzieś mnie bokiem postawiło i poszło.
No ale Karpik, ale Karpik, masz sześć punktów.
A może miałbym szansę z Kacprem powalczyć o wygraną, ale to ciężko, ciężko.
Pojechałeś, zebrałeś doświadczenie wśród lepszych, prawda? A jakże?
No.
I chyba Red Bulla znowu trącnąłem, przepraszam.
A, jeba.
To wszystko przez to, że setupa nie miałem.
O, Kacper, dokładnie, widzisz? Ty masz wytłumaczenie, ja już nie mam niestety.
Nie, to jest bez znaczenia, bo z każdym setupem.
I tak będziesz wolniejszy niż ten Racing Point.
Przegrze...
Kopia Mercedesa.
Czy tak wszyscy?
Jaki ja miałem najlepszy czas? trzydzieści sześć pięć teraz. A sekund...
Nie, nie dało się, tak opony odklejały, że ja próbowałem najszybsze okrążenie, ale to było... Nie, nie dało się.
Na, najlepsze, najlepsze, ok- najszybsze okrążenie
No miałem fioletowy pierwszy sektor, ale mnie Karpik zablokował.
to
Miły wyścig był, ale naprawdę...
No fajny, fajny.
Może, może bym Kapera dogonił, ale to jest kwestia, mówię, jakbym się nie wyspinował, to tak plus minus jest, była na to szansa.
Pojebane i to takie, takie rzeczy człowiek lubi.
Niedosyt, znowu przenoszę na kolejny tor.
I no i dobra, no.
Brakuje mi w tym sezonie wygranej. Mam tyle podiów pod rząd, a brakuje mi wygranej. Niesamowite.
Zapomnij.